trzy, dwa, jeden, akcja. Okej, rzeczy są już tutaj przygotowane. Dobra, idź sobie.
Nie, już, już, już.
Nie, sam se to nagram.
Ja już będę.
Nie, sa, sam, nie.
Naprawdę, obiecuję.
Siemaneczko, witam was wszystkich w kolejnym materiale na kanale Genetic Cheaters. Słuchajcie, ten materiał będzie poświęcony kuchni, a dokładniej yy, kwestii, jak wygląda aktualnie moja dieta, z jakich produktów korzystam i jak je ze sobą łączę. Także zapraszam wszystkich serdecznie. Jest to materiał zrobiony tak naprawdę dla dwóch grup odbiorców. Grupa numer jeden to są osoby, które śledziły mój kanał wcześniej, jeszcze jako Polish Fitness Freak i chciałyby tutaj zobaczyć, jak aktualnie wygląda moje żywienie, a grupa numer dwa to osoby, które są tutaj nowe i chciałyby się dowiedzieć, jak tak naprawdę powinno wyglądać styl zdrowego odżywiania, bo ja używam, uważam, że słowo dieta nie jest zbyt odpowiednie, to powinny być nawyki żywieniowe i zaraz zobaczycie, że tak naprawdę wcale nie musicie mieć jakichś dużych obostrzeń, aby tutaj zdrowo się odżywiać i dbać o swoją sylwetkę, także lecimy. Ok, także aby było łatwiej, wszystkie składniki są tutaj posortowane, powiedzmy, yy, kategoriami. Zaczniemy od źródeł białka. W moim wypadku nie ma tutaj żadnych kombinacji. Są to białka z jaj, yy, całe jajka również, zapomniałem ich tu położyć, ale są tutaj. Także całe jajka też są, więc mamy jajka i białka z jaj. Yy, do tego wołowina, tu akurat mam już przygotowaną jeszcze z wczoraj, bo robię półkilogramową na dwie porcje, po dwieście pięćdziesiąt gramów, także akurat nie mam świeżego produktu, jest ta przygotowana, więc ją wykorzystamy. Jest to mielona wołowina z Selgrosa, dziesięć procent tłuszczu mniej więcej, tak około. I tutaj mamy filety z piersi kurczaka zakupione w Lidlu, ale ja również stosuję na zmianę filety z kurczaka z filetami z piersi indyka. Także to są moje podstawowe źródła białka, dochodzi jeszcze oczywiście tutaj białeczko. Zarówno izolacik, jak i serwatka, aczkolwiek w okresie tutaj typowego takiego powiedzmy redukowania bardziej leci ten izolacik, a w okresie masowym czy takim roztrenowania bardziej W P C po prostu wychodzi ekonomiczniej. I ja wiem, niektórzy zaraz mi powiedzą, że tutaj W P C i izolat to to samo, że jedno i drugie to serwatka. No tak, ale chodzi o koncentrat i o izolat, żeby była jasność. Przechodzimy dalej, źródła węglowodanów, jakich ja używam, no to tak, ziemniaki codziennie w jednym posiłku minimum. Do tego mamy jeszcze inne źródło, czyli makaron. Tutaj akurat mamy taki trzykolorowy, ale są to różne makarony, czasami orkiszowi, czasami, czasami żytni, również kukurydziany. Ten akurat jest zwykły pszenny, aczkolwiek tutaj chyba pszenicy durum. Ja tam z glutenem jakoś wojny nie, nie mam, także makaronik.
Również płatki owsiane, bądź też płatki jaglane. Jeżeli owsiane, no to błyskawiczne zawsze wybieram z tego względu, że po prostu są łatwiejsze w przygotowaniu, szybciej się je robi i jakoś lepiej się po nich czuję, nie są tak ciężkostrawne jak te górskie tradycyjne. Także to na zmianę albo owsiane, albo jaglane. I oczywiście klasyka ryż. Ten akurat zakupiony w Selgrosie, ale może być oczywiście ryż jaki tam tylko chcecie. Więc to są moje źródła węglowodanów i dochodzą nam teraz źródła tłuszczy oczywiście. Mamy tutaj tak, olej z ostropestu, olej lniany, oliwa z oliwek i też od niedawna używam parmezanu albo Grana Padano, dwa te serki, z tego względu, że one mają bardzo fajny tutaj skład, zresztą jak to zazwyczaj bywa z serem żółtym, prawda? Ale jak widzicie dwadzieścia dziewięć gramów tłuszczy i trzydzieści trzy gramów białka, także do jednego posiłku dodając sobie tak dwadzieścia gramów, a nawet trzydzieści gramów takiego sera, odpada mi troszeczkę pełnowartościowych białek i cała porcja tłuszczy, a te sery są bardzo wysoko bogate w wapń, także tutaj gorąco polecam, no i oczywiście mega smakują. Dochodzi tutaj jeszcze, jeżeli chodzi o tłuszcze, olej do smażenia, to taki patencik ode mnie, albo może nawet nie patencik, a po prostu taki tip. Tutaj w, w sklepie Auchan znalazłem ten oto olej i jest on dużo tańszy od wszystkich, które możecie dostać w sklepach z odżywkami. Za całą taką butlę półlitrową zapłaciłem bodajże szesnaście złotych w sytuacji, w której zazwyczaj w takiej cenie macie około dwieście pięćdziesiąt albo nawet i dwieście, także generalnie dwa razy tańsza opcja. Ale no oczywiście każdy olej tego typu się nadaje do smażenia. Mamy tutaj oczywiście jeszcze jako źródło warzyw aktualnie pomidorek, to są pomidory malinowe, jedne z moich ulubionych. I tak słuchajcie, wygląda baza mojej diety na co dzień. Oczywiście sól, oczywiście suple różne, czasami zdarza się, że są to również, jak to widzicie, orzechy, e, również często żurawina. I jak mam dzień treningowy, a nie nietreningowy, to dochodzi do tego jeszcze jeden produkt węglowodanowy, którego założyłem, zapomniałem tutaj wyciągnąć, czyli kleik ryżowy. I teraz już zabieram się za gotowanie, a Was zapraszam na efekt finalny. Słuchajcie, mamy już gotowe wszystkie posiłki na cały dzień. Żeby nie przedłużać, już Wam wszystko pokazuję. Posiłek numer jeden jest to omlet z płatków jaglanych, dwóch całych jaj, dokładnie siedemdziesiąt pięć gramów płatków jaglanych, Dwa całe jajka i trzysta mililitrów białek z jaj. Tak wygląda ten mój pierwszy posiłeczek, czyli tak powiedzmy wytrawnie. Drugi posiłek, makaron, który widzieliście wcześniej, również siedemdziesiąt pięć gramów, sto, sto trzydzieści gramów mięsa mielonego wołowego, tego, o którym Wam mówiłem, i do tego trzydzieści gramów parmezanu. Także tak wygląda drugi posiłek. Trzeci posiłek to jest mój posiłek przedtreningowy, siedemdziesiąt pięć gramów ryżu, pomidor i sto pięćdziesiąt gramów y, piersi z kurczaka, waga po przygotowaniu, czyli powiedzmy dwieście przed przygotowaniem. Zapomniałem dodać, że tutaj również waga jest po przygotowaniu. Posiłek potreningowy, jeden z moich ulubionych, kleik ryżowy z izolatem, pięćdziesiąt gramów kleiku ryżowego, pięćdziesiąt gramów izolatu oraz dwadzieścia gramów tutaj żurawiny. Także tak on się prezentuje. Następny posiłek, sto pięćdziesiąt gramów piersi z kurczaka, waga po przygotowaniu, trzysta, trzysta gramów ziemniaków i dziesięć mililitrów oleju, w tym wypadku lnianego. I ostatni posiłek, nieprzygotowany, ale pokażę Wam po prostu, jest to shake na dzień dzisiejszy. Szczerze mówiąc, przy tych upałach nie jestem jakiś taki turbo głodny, yy, także generalnie pięćdziesiąt gramów izolatu, do tego dwadzieścia do dwudziestu pięciu mililitrów oleju z ostropestu najczęściej i tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. W pierwszej wersji chciałem Wam to wszystko podać, szczerze mówiąc, na talerzu, ale stwierdziłem, że nie będę robił ściemy. Na co dzień jem praktycznie wszystkie posiłki poza domem i właśnie tak one się prezentują. A poza tym e, też, co jest dla mnie dość istotne, chciałbym Wam pokazywać, że można, także naprawdę całość, przygotowanie całości zajęło mi około godziny ze wszystkim, więc godzinę czasu potrzebujecie, żeby przygotować sobie jedzenie na cały dzień. E, I jak widzicie, każdy posiłek jest inny, w każdym posiłku mamy inne źródło węglowodanów. E, białko się troszeczkę powtarza, no ale trudno. E, tutaj można powiedzieć, ktoś może się doczepić, że kleik ryżowy to to samo co ryż. Okej, może w potreningowym mogły być również płatki kukurydziane, na przykład w moim wypadku, generalnie jakieś takie prostsze węglowodany. Także tak to na dzień dzisiejszy wygląda. Myślę, że smacznie, zdrowo, a co najważniejsze, jest tutaj urozmaicenie. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Pamiętajcie, że na kod Freak macie rabat na stronie MuscleZone. Nie tylko oczywiście na to białeczko, na wszystkie produkty, takie jak chociażby te tutaj. Dzięki za dziś i widzimy się w kolejnych materiałach na kanale Genetic Cheaters. Yo!